Dzisiaj chciałbym się podzielić jedną bardzo ważną zasadą, która przyświeca mi od wielu lat, jak czy to pracowałem w dużej korporacji, czy to pracuję właśnie teraz w swoich firmach, czy prowadzę Stowarzyszenie Mieszkanicznik. To jest tak zwane koło Deminga, PDCA. Myślę, że może wiele osób zna. Ono zostało wynalezione w 1950 roku właśnie przez Deminga i rozpropagowane. Polega na tym, że każde nasze działanie opiera się na tym, że najpierw planujemy, później coś robimy, sprawdzamy i znowu działamy. I zamyka się w takie jedno koło, czyli PDCA. Plan, Do, Check, Action. To jest jakby jedna rzecz. Pamiętajcie o tym, żeby za każdym razem, jak coś takiego robicie, coś planujecie w życiu, żeby opierać się tej zasadzie. Druga zasada jest taka, że w każdym planie działań musicie mieć 3 parametry, czyli musicie wiedzieć, co robicie, kto robi i do kiedy, czyli pojawia się znowu data. I tak naprawdę wszędzie, gdziekolwiek w firmach, które prowadzę, czy w Mieszkaniczniku, jeżeli robimy jakieś działania, zawsze mamy te 3 czynniki, czyli wiemy, co robimy, kto to robi i do kiedy. I trzecia, ostatnia rzecz jest może taka najtrudniejsza albo najciekawsza, gdyż często mówimy, że nie mamy czasu na pewne rzeczy, a ja Wam pokażę, jak można czas zaprzęc do pracy, żeby Wam pomagał w tym, żeby rzeczy następowały. Bo jak wiecie, nie jesteśmy w stanie zatrzymać czasu, ale wyznaczanie sobie pewnych dat i wyznaczanie pewnych takich systematycznych działań powoduje to, że jeżeli na przykład ja prowadzę kilka firm, jest mieszkanicznik i co poniedziałek mam jakieś spotkanie, co wtorek mam jakieś spotkanie, co środę, czwartek czy piątek, to się odbywa systematycznie i nawet jak ja nie zrobię tego w dany poniedziałek, to kolejny poniedziałek nastąpi, to kolejne spotkanie nastąpi. Więc jak wyznaczycie datę i nawet tego nie zrobicie, ale to jest data taka cykliczna, że w ten poniedziałek się nie udało, to w kolejny będziecie musieli wrócić z powrotem do tego zadania. I w kolejny, i w kolejny, i w kolejny. I tak naprawdę zadanie pójdzie dalej do przodu. Więc zachęcam do tego, gdyż ja stosuję wszędzie właśnie tą zasadę PDCA, zasadę tą właśnie plan, do, check, action, zasadę, że zawsze wpisujemy co, kto, kiedy, jak również nigdy nie zostawiam zadania bez daty, bo wiem, że data mobilizuje mnie do tego, żeby zostało zrobione w określonym czasie. Jednym z przykładów stosowania koła Deminga PDCA jest motoryzacja. Ja wychowywałem się w niej, pracowałem 12 lat i tam zawsze, jeżeli do czegoś podchodziliśmy, to było stosowane właśnie to koło Deminga. Nikt nie startował żadnego planu działań bez tego, jak nie wiedzieliśmy, co robimy, jak to sprawdzamy i jak się zamyka cały proces, czyli PDCA, Plan, Do, Check, Action. Tak samo do drugiego obszaru nigdy nie kończyliśmy spotkania, gdy nie wiedzieliśmy, co robimy, kto to robi, w jakim czasie ma się to zamknąć. I tak samo to stosowałem kiedyś i teraz stosuję w swoich firmach i myślę, że u Was to samo powinno być. Nie wystarczy tylko wyznaczyć co i kto, tylko powinna być zawsze data. No i trzeci przykład to jest właśnie stosowanie Tych systematycznych spotkań, zadań. Ja mam coś takiego, że tydzień mam podzielony na części i wiem, że w poniedziałek mam spotkania w danej firmie i one się powtarzają co poniedziałek. We wtorki na przykład mamy mieszkanicznika i czwartki też mamy mieszkanicznika. I wiem, że jeżeli czegoś nie zrobię we wtorek, to zrobię to w czwartek. Jeżeli nie zrobię w tym tygodniu, to w następnym tygodniu na pewno wrócą do mnie te zadania, bo to jest ta systematyczność. W środę mam inne spotkania, które też się powtarzają co środę i w piątek to samo. Więc jakby działam na systematyce i to wszystko powoduje, że sprawy idą do przodu, że ja nie mogę się zastanawiać, czy zrobić, bo jak nie zrobię tego w tym tygodniu, to i tak w następnym tygodniu będę musiał to skończyć. Więc polecam, żebyście stosowali zasady, o których mówię i w życiu na pewno one bardzo mocno Wam uproszczą, a stosowanie zasady wpisania daty jest bardzo ważne, żebyście wiedzieli, do kiedy temat się zamyka. Zauważcie w tym temacie, jak pomocny jest kalendarz. Często mamy problem właśnie z czym? Z wyznaczeniem daty, bo nie mam problemu, co mamy zrobić i kto ma to zrobić tak naprawdę, tylko mamy często problem z wyznaczeniem daty. Ale jak otwieracie kalendarz, czy w telefonie, czy w notatniku, to tam każdy dzień jest oznaczony datą, więc jak tam wpiszecie, to już się to znajdzie. Zmusza nas do tego, że definiujemy datę, więc serdecznie zapraszam do tego, żebyście używali kalendarza jak najczęściej, używali telefonu z kalendarzem, bo on pomaga nam zdefiniować datę i bądźcie pewni, że ta data na pewno nastanie, nawet jakbyście mocno się opierali. Wszystkiego dobrego i życzę używania tych trzech zasad. Was również do tego, żebyście subskrybowali kanał, nacisnęli dzwoneczek, bo wtedy dostaniecie informację o tym, że pojawił się nowy film. Wszystkiego dobrego!